Halo, halo, 3, 2, 0, samolot się
Dobra, nie chcę są.
Ej.
rozbija.
Co?
Halo, halo.
Gada mi.
Co ci gada?
Halo? Halo? Siema, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gram w Bedwarsy. Na moim kanale was witam. I tyle. No, i gram w Bedwarsy.
Duo grać?
Tak, co?
Duo grać?
Mhm. Nie udało się Fortnite'a, bo tak. No. I jeszcze zanim ta gra będzie rozpoczęta, zachęcam was do łapkowania, dawania subów, pisania komentarzy i robienia tam jeszcze tam wszystkiego. Ok? No. Zielony się napaca. Jestem słabiaczkiem. O, hej. On chyba zastyk. On chyba zastyk w powietrzu. Zrobimy mu nalot z powietrza. Niestety teraz się nie udało, ale no. Dawno nie grałem w Bedwarsy. Jestem słaby. Ale będę lepszy kiedyś. Jeszcze. No. Atakują. Atakują. Nalot z powietrza. Chodź tutaj na dół, ziomeczku. Jem jabłuszko. Nie ma na co czekać. On tutaj na mnie czeka. Dobra, wbijam. O nie, oni tutaj będą nas atakowali. Dobra, robimy im nalot z powietrza. Trudno, ale żebym zabił. No i mam przesrane, mam przesrane. Nie mam przesrane, nie mam. Mam, nie mam. Nareszcie uciekam. Czekaj, niech oni... O, niech ten zwojduje, a ja robię tak, pa. Pierwsza rozgrzewkowa. Szybciej, szybciej, szybciej. Dawaj, jeszcze, jeszcze, szybciej, szybciej. Dobra, ryzykuję. Się wjeżdża. Dobra, jednego trzeba sklepać. A, weź ich tutaj klepiemy, klepiemy pomalutku. Dobra, najpierw jednego. <clears throat> Nie starczy mi bloków. Buduj się dalej. Robię mu pranka. Wykorzystał to. No nie. Dobra. I hop. No i tak właśnie się wygrywa gierkę. Co nie, Krzysiu? No właśnie. To. Tego nie chcę.
Inni już są na środeczku. Chyba cię pogięło, Władysław Jagiełło. Dobra, dostaję fireballka. A, to skurczybyczek. Podejdę tu do niego. Masz TNT? Uciekam. Idę do kolegi. Umiem bardzo dobrze grać. Zepcham je. No. On je jabłuszko. Taki trickshotcik. Pyk. Góra, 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 bo się. Please. O, udało się. Teraz idziemy spuścić im TNT na bazę. Teraz jak stąd zejść? Tak ładnie. Powoli. Ja pierdzielę. Niestety się nie udało, ale to nic takiego, bo oczywiście druga też musi być rozgrzewkowa. Fajnie. Biorę to, biorę to. Trochę wełny. Ech, ktoś tam puka. Dobra, jeden poleciał. No co? Ale mnie ten biały wydenderł. Kolejny poleciał. No i gierka wygrana. No, oczywiście wszystko dzięki mnie. No dobra, jednak nie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, dobra, musiała być leciutkie cięcie. Już troszeczkę dużo osób udało się nam zabić. Żółty jest diamentowy. Może być z nim problem, ale oczywiście ja dam sobie radę. Hop, parkour, pyk, pyk, pyk. Tutaj jest żółty. Po cichu, żeby mnie usłyszał. O my... Nie! No i żem wygrał gierkę! Piszcie mi w komentarzu, co mam nagrać kolejne. Chyba już to mówiłem, ale mówię jeszcze raz. Szybciej. A niech spada. No szybciej, Janek. No, bo atakują. Ja robię to wszystko za niego, nie? Tutaj go sklepię. <clears throat> Prawie go sklepałem. Oh my god. Dobra, weź, wal się. I jeszcze.
Dawno w Bedwarsy nie grałem.
Fajny mam internet. Co się dzieje z internetem? Działał.
No, ściągam seta.
Przed chwilą działał.
Krzysiu, ściągam seta. Patrz. Czekaj, ja idę zniszczyć teraz łóżko, widzisz? Patrz. Czekaj. Idę. A to się nagrywa? Jakby jak Slack? Tak?
Tak. O.
Tak. Co teraz?
Wiesz,
Dobra, walimy ostatnią rundę i lecę na Craft Cube'a. Jeśli widzisz ten film, to powiedz. Dobra, nie wiem, czemu on świruje jarzębina? On mnie zabije, nie? No coś on tu... Chyba że robimy nalot, patrz. No i nie gadaj. Co? Zdech? Jaki frajer. No nie, o nie, on mnie teraz wydyma, poczekaj. XD. To będzie bad trade, tak? Czy nie? No jak? Ty, ja muszę uciekać. Dobra, robimy trickshota. Hop. Ej, pięknie. O nie, i ten, nie gadaj, że ten różowiutki tutaj idzie. No nie ma! No i dwóch na jednego, no. Co? No nie, nie, ja muszę uciekać. Teraz spróbuję wjechać w niego. What the fuck? Nie, dobra, to trzeba po prostu zrobić... Trzeba zrobić z głową, czyli skok tu. Proszę. Mhm. Dobra, to żebym zrobił skok. Gdzie on jest? O! Jaka reakcja. Dobra, no dosyć. Siema, ogólnie jestem na Nano z Nikodemem. Przywitaj się. Proszę, przywitaj się, siema.
Siema.
I on ma dobre itemy, o, Excalibur.
Siema.
I
Ten bo się wyjęłam przed chwilą.
No, ale wcześniej...
Nie zgadał. Ale nie, znaczy mam WC-ku.
No właśnie, ma feceko. No i ogólnie Nikodem mi wykeruje gierkę, bo sam bym tutaj nic nie zrobił. Dobra, otwieram wszystkie.
Coś w tym jest, coś w tym jest. Dobra, tepnij się do mnie.
Czekaj, najpierw otwieram te. O, masz A na dwójkę klatę?
Ja? Załatwię się raczej.
T, P, A, K, U. K, U, B. A no i właśnie dla Nikodema zostawcie łapki, bo on ma bardzo dobre itemy. Ogólnie Nikodem to milioner, nie?
Wreszcie. No, powiedzmy to co moi koledzy, ale tak powiedzmy, że
O, kiedyś graliśmy z takimi dwoma, on miał... Jak on miał?
M9 Leak i mocna podłoga gaz 10, czy jakoś tak.
To są takie dwa debile, których proszę o wacki w komentarzu dla nich.
No.
No takie te bolce te. Razem będziemy trapować o...
No, siema.
Co ty w diamencie?
Tak, diamenty na szyi, ona
Proszę jakiś dobry procent. Uwaga. Pierwsza zmianka, 25, druga, minus 17, trzecia.
A ja mam Excalibur już z procentami chyba.
Uwaga. 44. Dobra, no i to sobie zostawię.
To dobrze.
Jedną zmiankę oddam.
Ty, masz jakieś buty może dać? Jakieś anarchiczne?
Nie mam. Niestety. Dobra. Wszystko jest.
No, to prawda.
No to piszemy. Kto soj TPA nie zabije S R I O. Dobra.
Jak będziesz tepał, to tepaj tutaj i ich knokujemy tutaj. Ty stawiasz łeby, a ja ich nadupcam.
Dobra. Tutaj robię te akcje, bo czasami jest...
Tylko mów miniki.
O! Na razie nikt się jeszcze nie tepnął. Ej, tepam jakąś idź podłoga gry 3 G 0 R.
Czy po pierwsze to jeśli się nie nabiorę, bo po drugie go nie ma nawet na serwerze.
Czy tepnąłem chyba, tepnąłem, chyba.
Więc to taka
Opisało, że zaakceptowałem wszystkie.
mniejsza. Ale to nie, no to nie, to tutaj to tak nie działa.
Kurde. Dobra, lecimy.
Surferka do kup. Kurwa, jesteś jednak chłopem.
EPS ile ci bije?
No jak widzicie widzowie, takie nie z...
Ile?
Nie wiem, bo rynek przeglądam, szukam surferki.
S? Full Nemas?
Nie wiem, bo tak po pół serca, po pół serca.
Ile ci bije? Oj, a ty mi?
Typy!
No.
Możesz kurwa dwa majster, shiftuj, shiftuj! To się odjeba majster. Kostium, Excalibur wbity, korona. Oni się biją, czekaj, ale nie wychodzimy, nie wychodzimy, bo ja ich znam. Ja ich znam. Dobra, poszli sobie, poszli sobie.
Ale jak? Uciekli?
Majster gdzieś tak od... Jakiś majster, jakby oni nas zobaczyli, żeś majster wtedy tak od...
Krzysiu. Krzysiu, sub.
Jest kolejny, jest kolejny, shiftuj, logaj, logaj.
Łap.
Albo nie logaj.
Dawajcie suba, łapki, wszystko co się da, komentarze, bo ten gameplay z Nikodemem to jest przy serio cooked.
Tak.
Dobra tam.
Kurwa, czekaj, bo on jest blisko nas. On ma koronę.
Ej, on jest sam?
No sam jest, ale my go nie zabijemy, on ma koronę i wbitego Excalibura, on ma animuster 7.
Dawaj, chodź tu.
Bo jakby by U albo Kumaga, to byśmy go najebali.
<gasps> No, no Jezu, Horus.
Żeś podbudował majster.
Dobra, idę po niego. Gdzie on jest? Ty.
Kurwa, tam na górze gdzieś.
Gdzie, ty jesteś pod ziemią? To było dużo pod ziemią?
Nie. Nie, na górze on jest.
Ja też jestem teraz na górze. Widzisz mój nick?
Kurwa, majster idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Daleko ja?
20 metrów. 19, 18.
<gasps> Ta, tutaj jest. Wyjdź po mnie. Albo dobra, nie, lepiej nie.
15.
S? On stoi w miejscu.
Stąd bardzo, on jest stąd bardzo.
Chyba.
On idzie tu?
Chyba jest na otwiercu, dobra.
Ej, zostaw Nikosia. <gasps> No i jakiś kostium durny. Oraj, nie?
No ja wiem, już ja mam Melkę na szczęście.
No to ja nie mam elki, więc... Jakby to powiedzieć... Koniec.
Żyjesz!
No jeszcze żyję, no.
Albo nie żyjesz. O kurwa, nie żyjesz. Ale ja nie żyję.
Ty nie żyjesz.
Ja go znam, on ma hydro, on ma fulla, bo on już dzisiaj jest zajebał raz.
No i mam hydro. Dziura!
Może, że przeżyjesz, chociaż to wątpię.
Dobra. Mam kratkę. Totem. Jem koksy. Jem koksy. Dostał serce. Ej, Horus mnie uratuje.
Może.
Aha. Nie. Gówno. O! Jest! Proszę.
Ty, skoczył do ciebie.
Ty?
Nie, on do ciebie skoczył.
Oram. Dobra, po mnie S.
Nie orasz.
Dobra, ja się nie boję. Dawać tu. Dawać jeden i drugi. Chodź tu, mordo. No i masz Ededa S. Chodź tu. No i masz przesrane teraz. Masz oranko. Teraz dostaję bomby.
Ty też kolega ma spokojnie.
S, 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 S.
Ty, naklepie jednego. Obskoczy.
O, gościu.
Odda w ząbkach. Odda w ząbkach.
Gościu bez... Gościu.
W ząbkach odda. Ty w ząbkach odda. W ząbkach odda, typo. No i gra na to swój miecz, na tego, no i...
<gasps> Full nede. Co? No co za paciatę? Diamenty nasz... No. Sojusz.
Oj, no diament. Jest tego.
Ej. Ty zostaw go.
Kurwa śmiech.
<gasps> Czemu on mi bije tyle serc?
A. No to Gamon, bo on ma Excalibur full wbity i kostium, i łaskawieńca.
Wszystko jasne. 3 łóżko obudowałem. Bardzo dobrze.
No, zajebiście budowali.
Lecę, jestem nie do pokonania. Patrz, jak lecę, pa, pyk, pyk. Ogólnie tutaj daję im fory, bo ja po prostu jestem dobroczyńcą. No, on umie God Bridge'a, a ja umiem God ten.
No kurwa, ale...
Jestem God.
Ty umiesz better bliża, ty umiesz better bridge'a.
Wiesz co to Better Bridge?
Nie. No nie wiem w ogóle kiedy się jest, ale okej.
No ty fałdolcu! On mnie uderzył! Dlatego spadłem. Tak.
Mhm.
Tak. Uderzył.
Ale no nie, no nie uderzył mnie, ale tak sobie lubię wymyślać. Ale jak tak muszę nagrać coś wędkarskiego, ale jeżeli większość z was będzie chciała coś z wędkarstwa, to po prostu, no, robimy taką mini ankietę, nie? Piszcie, co chcecie, żebym nagrał, nie?
No to siebie. Lecisz z nim tam.
Bo jeżeli... Nie wiem, a ty, Nikodem, co chcesz, żebym nagrywał? Gry?
Nie wiem. No gry chyba najbardziej.
No bo mogę nagrać jakieś...
O!
O!
Nie przeciąłem. Ale boss. Ale że ma lipa. O, ale boss.
Oni będą stracili. Dobra, jeden, zdech i teraz niebieski, pyk.
Tak. No.
Ale ładne kombo, nie?
No i brak, no Sigma.
Ty zginąłeś, ale to... No rzucaj, rzucaj fireballem, no rzucaj śmiało. Dawaj, rzucaj! S nara? Ale ładnie, nie? No i pięknie.
Ty! Ten narkoman jest u nas.
Narkoman. <gasps> Pobędzie. Nie no, Nikodem, weź. Ty nie pokonałeś.
Do mnie od razu.
Ty go nie pokonałeś. Nowego będzie.
Kurwa, żyje. <laughs>
S.
No.
Co tu jest? Nikt. Ty zdechłeś. Czekaj, to zobacz.
Nie żyję.
Jak?
Manie. Wpadłem tutaj.
A bez kitu.
Jestem mądry jednak.
Das nie spadł, nie?
Widzę, no.
S! Leci pan do tyłu. I nie ma niebieskich. Dziękuję. I teraz jeszcze ochrona.
Ty żyjesz jeszcze.
Gościa, zabiję niebieskich. Co ty myślisz? Fireball. To jest taki trik, pa. Bum. Jestem w bazie. Nie, ja i tak nie zdążę, jestem... Co? Pa! Nie, nie, nie! Dlaczego? Jak on tam się nazywa? Biały, czy tam jak on tam szary? Nie, szary nie, biały chyba mnie rzucił fireballem. <clears throat> Powiedzcie mi,
Debil.
jak on ma na imię? Powiesz mi?